Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Miki 011 i dzisiaj zagramy sobie w CS-a z jednego Wingmanka samemu. Czemu samemu, zapytacie? Bo tak, bo chciałem po prostu nagrać dla was taki film. Chciałem. No, nagrać taki film, gdzie powiem wam co i jak to będzie wyglądać. Ogólnie poprzednie filmy, jak widzieliście, były po prostu nagrywanie bez przywitania, bez pożegnania, nie? No bo grałem ze znajomymi. Czy w sensie ten Garry's Mod to taki trochę średni, bo <laughs> mikrofonu zapomniałem włączyć. Znaczy odciszyć w OBS-ie, bo wcześniej tam robiłem to frag movie, to musi być wyciszone, żeby nie było słychać, po prostu odpaliłem sobie nagrywanie i demko i się położyłem i po prostu coś tam robiłem na telefonie. Gram bez rozgrzewki, taki szybki film chciałem wam nagrać po prostu. A chciałem odpalić jakąś shitgierkę, ale żadnej shitgierki nie miałem na tym, więc no jakoś musicie to przeboleć. Jak będę lamił w chuj. Już zazwyczaj lamię w chuj, ale co tam. Zmieniłem też program do montowania z Camtasii na Premiere Pro. O kurwa. Gościu chyba kurwa gra na głośnikach, naprawdę, nie? Dobra, wszyscy idą long z tego co słyszę. Już to są na pizdę, ja pewno też zaraz dostanę. O, jednak nie. Please, man. Widzisz. I mute you, bro. Bardziej wkurwiający typ osoby. Zgubiłem wątek, no. Zmieniłem program do montowania. Mi się ogólnie przyjemnie jakoś tam montuje. W sensie takim, że nie nudzi mi się to po prostu po jakichś pół godzinach, bo w Camtasii trzeba było robić wszystko ręcznie, a tu mam duże ułatwienie. W sensie takim, że co się da, to jest zautomatyzowane. Dobrze, hełmowanie. Dwóch tam ich jest. A, dobra. Jest zautomatyzowane, jak załóżmy wycinam coś, jakiś fragment, to nie muszę tego wszystkiego przesuwać. Jak już miałem załóżmy montowane, tak wstępnie oglądam to drugi raz i coś mi się nie podoba, nie? No to nie mam tak, że muszę to wyciąć to i przesuwać wszystko nowa dzieło. Kurwa PM-y, nie? Nie ma tak, że mam zmontowane i to mam jakieś pliki, zdjęcia, nie wiem, filmy dodane wcześniej. I ten. Zaraz później powiem.
Idę po broń. Mam zdjęcia filmu, oczywiście to nie muszę tego wszystkiego ręcznie przesuwać, tylko kliknę dwa razy i już mam wszystko przesunięte. I właśnie w Kentazji to mi przeszkadzało, bo nieraz kurwa się wkurwiałem, bo musiałem wszystko przesuwać ręcznie, później to kurwa musiałem dopasowywać jeszcze raz do... O kurwa. Jestem w piździe. Kurwa mać. Dobry jest kurwa. Mi nie idzie, ja bym musiał rozgrzewkę zrobić, ale nie mam czasu, bo jest godzina 23:41. Ja nagrywam, więc mi się też w sumie język kurwa plącze. Myślę, że jak na takie długie przerwy, to zasięgi za bardzo się nie zmieniły. Były takie jakie są, były takie jakie były, sorry. Nie, są... kurwa. Są takie jakie były. Woo! I am the best player this game. Nie celowałem w głowę, pewno nie trafił ani razu. O, gościu kupił dopiero skina. Albo tak rzadko nim gra. Nie no, mnie raz chyba zajebał. Zależy którego to jest skin. Ledro. Łapcie moła! O kurwa, ale go zajebałem. Kurwa, CSG jest takie pojebane, jak już rozpętasz full auto. Farce, wiem, że nie gram najlepiej, ale to bez rozgrzewki. I grałem w Rainbow Six Siege. Może kiedyś się pojawi odcinek. Miałem nagrane, ale się kurwa wszystko cięło w chuj, więc nie opłacało się tego wrzucać. Wiem, że ta jakość też nie jest najlepsza. Ale to kurwa przez mój monitor. Kiedyś kupię lepszy monitor. To będzie lepsza ogólnie. <sighs> Pierdolę, nie daję mu info. Nie wiem, czy on gra kurwa na głośnikach, czy co. Kurwa mać. Wiem, że to brzmi, jakbym się tłumaczył i że jestem taki chujowy, ale no kurwa też się skupić nie mogę, bo też gadam z wami. I ja się z przyzwyczajenia zamykam mordę i ten, jak mam... Jak gram. I dlatego jest co chwilę gadam coś i nagle przerwa, bo się staram skupić. Ranga, jak widzicie, Supreme. Prawda, powiecie, pustowanie w chuj! A to prawda. Znaczy nie wiem, czy prawda. To zależy od dnia, jak mi idzie, nie? Na tym widzieliście, że miałem G3, ale to przez to, że kałacha tam spadaliśmy z ziomkami i teraz ciężko jest kurwa wbić go.
Dostał do... Kurwa, wychyl porządnie, jak ta nie taka pizda, kurwa! Kręci się wokół tego, jeszcze na farcie mi banie da. 80, kurwa, ile? 86, kurwa, w trzech. Jebane bliźniaczki syjamskie, kurwa. Chodzą parami. Nic nie dostał. Wszystko po głowie. Teraz się nie będę, kurwa, odzywał, bo się staram skupić, ale no chuja tam. Na tym Wingmanie z tym, z Mario wbiłem, o kurwa.
We will make them regret this day. Flashbang!
Kurwa, jak on ten debil mnie wkurwia! Dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Przecież i tak wszyscy jak już to wchodzą na film. I wchodzą po prostu na film, kurwa, i nic nie ten, nie... Wchodzą na film, obejrzą tam pierwsze sekundy i powiedzą, o chujowe, kurwa, i wychodzą. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć.